Teraz moje włosy są za wysokie na ten hełm. Witajcie w kolejnym odcinku w serii Cosplay od podszewki, gdzie pokazuję z bliska wszystkie rozwiązania, elementy i pomysły, które zastosowałam w dotychczasowych strojach, po to, żebyście Wy mogli skorzystać z tej wiedzy albo po prostu z ciekawości zobaczyć, jak zostały zrobione. Jeśli jesteście tu nowi, witajcie! Ja jestem Violet i na tym kanale opowiadam o cosplayu i popkulturze. Jeśli te tematy są dla Was ciekawe, zostańcie ze mną, a jeszcze lepiej subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, tak żeby być na bieżąco, wiecie. A jeśli się już znamy, hej, cześć, dzień dobry, mordy i mordeczki, fioletowi kapitaliści i wierni fani picia wody na streamie. Jak się macie? Wiem, że w którymś z poprzednich odcinków mówiłam, że to nie jest tak, że wszystkie moje stroje są z Lola, ale jakby... no chyba są. Azir, podobnie jak wcześniej Kindred, nie jest dosłownym 1 do 1 odwzorowaniem postaci, ale raczej moją własną wariacją na jej temat i może dlatego również jest jednym z ulubionych, ponieważ mogłam w nim zawrzeć te elementy, które bardzo lubię w strojach, pozbyć się tych, które mi się zupełnie nie podobają i ubrać całość w taki bardziej mój feel. Jak sobie teraz myślę, to wcześniej była owca, teraz jest kurczak. Jeśli dodać jeszcze Rengara, który był kotem, to może wychodzić na to, że mam jakiś cosplayowy zwierzęcy fetysz? Czyżbym była ukrytym furasem? Azir powstał na Intel Extreme Masters w 2015 roku, czyli całkiem dawno. I do tej pory wydaje mi się, że miał tylko dwie sesje zdjęciowe. Kiedy tylko ten czempion wyszedł, bardzo mi się spodobał, bardzo lubię Egipt, kolor złoty, gołębie? Coś w jego designie bardzo do mnie przemawiało i wiedziałam, że będę chciała na IEM przerobić go pod siebie i zaprezentować. Początkowym założeniem było zachowanie jego bardziej zwierzęcej formy, czyli tych bardzo wysokich, kurzych łapek, ale niestety konstrukcja, którą przygotował kolega, była zbyt niemożliwa dla mnie do poruszania się. Być może była to wina moich słabych nóżek, może była to wina konstrukcji, nie wiem, ale tak czy inaczej zrezygnowałam z ogromnych nóg, w których miałabym prawdopodobnie ponad 2,5 metra wzrostu i postawiłam na długą spódnicę do ziemi i wysokie koturny, w których tak czy inaczej miałam ponad 2 metry wzrostu, więc efekt wielkości osiągnięty. Do tej pory, kiedy patrzę na ten hełm, jestem z niego mega zadowolona. Tak jak cała reszta kostiumu jest zrobiony z pianki. Postanowiłam sobie, że chciałabym, żeby ten kostium był lekki. Niektóre elementy zbroi będą na pewno bardzo duże, więc nie chcę się dodatkowo obciążać. Niestety, przy pracy z pianką trzeba bardzo, bardzo uważać, żeby wszystkie kanty i wszystkie łączenia były super gładkie. Pamiętam, że żeby osiągnąć ten kształt, robiłam maskę przynajmniej 3 razy. Cała ta konstrukcja wzmocniona jest w środku worblą, ma też grzebyk, dzięki temu lepiej trzyma się włosów. Kurtyna z tyłu bardzo sprytnie pozwala zasłonić wiązania na szyi i plecach, Ale z tego co widzę, jest na szpilki. Ach, te szpilki! Więc bez problemu mogłabym to odpiąć i mieć po prostu elegancki hełm. Ozdoba na szyję jest niestety w tej chwili dosyć sztywna, ale jestem pewna, że gdybym potraktowała ją opalarką, ciepłym powietrzem, zaraz zrobiłaby się znowu miękka. Również zrobiona jest z pianki pokrytej wikolem, z tyłu ma haftki, wiecie jak uwielbiam haftki. Natomiast ten kamień, tak jak i wszystkie inne w tym kostiumie, powstały we współpracy z Kairi, z którą miałyśmy wielki plan nagrywać w 2015 YouTube, tutoriale, ale z całego tego doświadczenia zostały mi te piękne gemy. Na ramionach opaski zrobione z dwóch warstw cienkiej pianki. Jak patrzę teraz na nie, to jestem pewna, że nie zmieściłabym tam swojej ręki. W tym kostiumie zastosowałam taftę. Jest to nieco grubszy, sztywny materiał, ma połysk, którego zazwyczaj nie lubię, natomiast uważam, że w tym stroju świetnie pasuje. Pamiętam, że zaprojektowałam kilka wersji tego napierśnika, w zależności od tego, jak dużo miało być w nim zbroi, a ile materiału. Jest to też chyba jedyna część całego kostiumu, która zrobiona jest z worbli, ponieważ w tym miejscu jest bardzo dużo ruchu. Bardzo chciałam, żeby ta część była bardzo sztywna, żeby nie wyginała się, żeby farba się nie łuszczyła i nie odpadała. Do tego jest tutaj delikatne usztywnienie pleców, dzięki czemu moja sylwetka jest wyższa i przede wszystkim się nie garbie. Nie był to zaplanowany efekt, jednak taki rodzaj plisowania stanika spowodował, że nawet nie mając nic pod spodem, wydawało się, że mam całkiem spory biust. Z tego co widzę, tafta przyszyta jest ręcznie do paska worbli, a potem ta worbla przyklejona jest od spodu do drugiej warstwy worbli w napierśniku, dzięki czemu jedno i drugie świetnie się trzymają. Cała zbrojka zapina się z boku na rzepy, natomiast z tyłu ma deringi, przez które przechodzi wstążka o niesamowicie podobnym kolorze co tafta. Jestem pod wrażeniem. Przechodzi przez ramiona, krzyżuje się na plecach i zawiązuje, więc wszystko się bardzo dobrze trzyma. Mój Azir co prawda nie ma skrzydeł, ale zrobiłam mu bardzo długie, powiewające pasy. Są zrobione z tafty, w środku na pewno usztywnione są flizeliną, przeprasowane, na końcach mają piankę, dzięki temu zawsze będą trzymać prosty kształt, a nie gdzieś tam się walać między nogami. Z tego co widzę, używałam wtedy jeszcze sprayów, które były zwykłymi samochodowymi sprayami, których teraz już nie używam, nie polecam. Nie wiem, czemu nadal dziwią mnie takie momenty, ale te pasy do karwasza przyczepione są za pomocą szpilek. Naprawdę szpilki i agrafki wszędzie i ty się uważasz za profesjonalnego cosplayera. Karwasze oczywiście również zrobione są w całości z pianki. Mam to szczęście, że moje dłonie i nadgarstki są dosyć wąskie, drobne, więc mogę Robić karwasze bez zapinania. Au. Jak już wspomniałam, wiedziałam na początku, że będę musiała w tym kostiumie mieć duże elementy zbroi, dlatego baza wszystkich takich zbrojowych elementów to 10 mm pianka, która jest lekka, fantastycznie się kształtuje i jest moją ulubioną grubością pianki. Jaka jest Wasza ulubiona grubość pianki? Piszcie w komentarzach. Konstrukcja tych naramienników przypomina mi trochę jakieś zaginione miasto Inków. Tak dużo się tu dzieje. Jedna warstwa to worbla wyprofilowana pod moje ramię, tak żeby jak najlepiej do niego przylegała. Na to jest bardzo dużo warstw cienkiej pianki, zamiast użyć trochę grubszej, no chyba że już nie miałam. Całość widzę, że jest zszyta ręcznie nitką, a także sklejona worblą. Jestem też pod wielkim wrażeniem, że nawet środek jest zaklejony i zamalowany, dzięki czemu nie widać tego, co dzieje się tam pod spodem i wygląda to całkiem estetycznie. Wiem, to niezbyt dobrze o mnie świadczy, kiedy jestem zdziwiona czymś, co zrobiłam estetycznie. Do tego standardowo przeze mnie używany rodzaj zapięć naramienników. Jedna wstążka idzie pod pachą dla stabilizacji, natomiast dwie pozostałe przechodzą przez deringi w drugim naramienniku i z powrotem zawiązywane. Dzięki temu naramienniki są dosyć równo, zależne od siebie, obciążają się nawzajem i bardzo dobrze trzymają na ramionach. Wszystkie te sznurki są schowane pod naszyjnikiem, napierśnikiem i z tyłu tym sprytnym baldachimem z hełmu. Są tu też haftki, ale jakie jest ich zastosowanie? Jak teraz sobie o tym przypominam, to po raz kolejny <laughs> jestem pod wielkim wrażeniem mojej inwencji, ponieważ Azir ma bardzo duży kołnierz, który, o ile pamiętam, również zajął mi wieczność, żeby opracować ten konkretny kształt. Odpowiednio wywinięty, nie za krótki, nie za płaski. Perfekt. I teraz, łącząc ze sobą jedną i drugą część, powstaje całkiem sprytna konstrukcja. O, i całość trzyma się na dwóch haftkach. Pamięć mięśniowa mówi mi, że strasznie ciężko jest wpiąć jeden i drugi element, mając wielkie naramienniki, w których nie można za bardzo manewrować i ten kołnierz, który również ogranicza widoczność, ale nieważne. Szczególną sympatię żywię do swoich kostiumów, które mają pazury. Nie wiem, co takiego jest w pazurach, ale zawsze, kiedy mam je na sobie, wydaje mi się, że Cała moja dłoń wygląda lepiej. No patrzcie, nie potrzeba rekwizytów, kiedy ma się takie paznokcie. Pazury mają w środku numery od 1 do 5, żebym zawsze łatwo i szybko mogła je założyć. Polecam taki szybki, prosty sposób na sortowanie elementów. Poza pazurami na dłoniach miałam też złote pierścienie, ale widzę, że nie dość, że większość pogubiłam, to te, które zostały, zostały przemalowane pod inny kostium. Jak już wspomniałam, długie gołębio-kurczacze nogi Azira musiałam wymienić na spódnicę. Ta zrobiona jest w całości z tafty, ta ma przepiękny, złoty, słoneczny kolor. Ta jest fioletowa, na niej namalowałam słońce farbą, która o dziwo się nie kruszy, więc plus dla farby. Spódnica jest obrzydliwie brudna, więc nie chcę nawet jej tu mieć na stole. Od góry spódnicę wieńczy pas ze zbrojkami. Jest to zupełnie płaski, lekko na brzegach zaokrąglony kawałek pianki. Tu jest to pianka 5 mm. Całość jest bardzo porządnie zawikolowana, bo nie ma mowy, żebym ją zgięła. Na pewno by się pokruszyła. Każdy z gemów w tym kostiumie ma nieco inny odcień. Ale ponieważ to jest przód, to jest tył, to nikt tego nigdy nie zauważy. Poza wami, którzy już zawsze będziecie to wiedzieli. Sam pas zapina się na rzepy, dzięki czemu ma regulowaną długość. Natomiast najciekawsze łączenie ma ze zbrojkami, które leżą na biodrach. O ile dobrze pamiętam, te zbrojki również mają kształtem przypominać skrzydła, są na biodrach, trochę się rozkładają. Wydaje mi się, że dzięki temu całość trochę bardziej przypomina oryginał. I tutaj gemy są tego samego koloru, ponieważ jest to kawałek pianki pomalowany farbą. Natomiast samo zapięcie pamiętałam podświadomie, że jest ciekawe, ale teraz potrzebowałam chwili i kilku prób, żeby zrozumieć, jak działa. Naprawdę, czasem nie rozumiem, skąd biorą się te pomysły. Przekładam pętelkę przez haftkę i zapinam ją tutaj. Dzięki czemu nie ma mowy, żeby ta część puściła. Będzie zawsze się trzymać, dopóki ta druga część haftki się trzyma. Ponieważ wszystko trzyma się na gumkach i nie jest przymocowane na sztywno, te wszystkie elementy będą pracować podczas ruchu i nie będą obcierać ani się źle układać. Zazwyczaj w tej serii opowiadam Wam, jak bardzo wygodne są kostiumy, jak łatwo się je transportuje, jakie sprytne rozwiązania zastosowałam po to, żeby były jak najbardziej kompaktowe i żeby zajmowały jak najmniej miejsca. W tym kostiumie Nie. Układając te wszystkie elementy na stole, widzę, że nie dość, że jest to objętościowo największy z do tej pory prezentowanych cosplay, to jeszcze przypominam sobie, jak straszliwie wkurza mnie transportowanie go gdziekolwiek. Chociaż to nie jest tak, że jest bardzo niewygodny. Wszystko jest z pianki, lekkie, dopasowane do moich wymiarów sprzed 5 lat, więc to nie jest tak, że nie mogę się w nim poruszać. Natomiast sama ilość pianki, którą mam na sobie i to, że całość jest jednak dosyć sztywna, sprawia, że kiedy myślę o zakładaniu tego stroju, to...
<laughs> No, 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 no.
Nie mówiąc o pakowaniu, to nie jest kostium, który mogę wepchnąć do walizki, tak jak gdyby zrobiony był z worbli, bo niestety się poniszczy. Więc wszystkie elementy muszą być dobrze ułożone, najlepiej przełożone czymś miękkim i to zajmuje bardzo dużo miejsca. Ale też efekt, kiedy mam ten kostium na sobie, jeśli mogę być nieskromna, jest... Na koniec zostawiłam najlepsze, ale najpierw czary mary, stół czysty. Yeah! Pozwólcie, że zaprezentuję moją lagę. A tu jest druga jej część, żeby nie było, że to tylko taki krótki kikutek. Ten staw poza hełmem to chyba moja ulubiona część całego stroju, mimo że nie ja ją zrobiłam. Może właśnie dlatego tak bardzo ją lubię, bo nie jest okupiona moim potem i łzami. Mój ówczesny chłopak założył firmę, w której było mnóstwo drukarek, wycinarek laserowych, wycinarek CNC, wszelkiego rodzaju ciężkich narzędzi, więc mogłam z nich korzystać do woli. Więc kiedy ja gięłam i cięłam piankę, CNC wyżynało kolejne warstwy tego cuda, które potem poskładałam, dodałam przezroczystą pleksę, dzięki temu część sprawia wrażenie, że lewituje, dodałam gemy, zawikolowałam wszystko na sztywno i pomalowałam. Dzięki konstrukcji ze styroduru ta część jest naprawdę bardzo lekka, ale no niestety jest to dosyć miękki materiał i muszę bardzo uważać przy transporcie. Jestem bardzo zdziwiona, że do tej pory nic nie odpadło, nie pękło. Widzę w niektórych miejscach uszczerbki, ale po tylu latach i takiej ilości przejechanych kilometrów to nic dziwnego. Tym razem sama laga jest nie z rurki PCV, ale z drewnianego trzonka od miotły. Z pomocą silnych mężczyzn zamocowaliśmy ten wkręt, dzięki czemu obie części trzymają się naprawdę bardzo mocno. Natomiast końcówka zrobiona jest z prawdopodobnie pianki obłożonej worblą, ponieważ ta część dotyka ziemi, cały czas się obija, wiadomo, że jest podatna na największe uszkodzenia, więc musi być sztywna. W tej części rączki są też ostatnie dwa gemy. Całość obłożona jest tutaj tą samą fioletową wstążką, co w napierśniku. Dzięki temu wszystkie te elementy mają spójną kolorystykę. Ten strój zakłada się długo Zajmuje dużo miejsca, jest nie do końca wygodny, na pewno nie grzeje, nie wiem nawet, czy jest w nim schowek na telefon. Prawdopodobnie trzymałam go w staniku. Od tych wszystkich wspominek mam ochotę wziąć na warsztat kolejnego czempiona i przerobić go pod siebie. Napiszcie mi w komentarzach, który by mi pasował. Wiecie już, co lubię, wiecie, jak wyglądają efekty końcowe. To nie musi być koniecznie zwierzę, to nawet nie musi być humanoid. Mam nadzieję, że ta podróż aleją wspomnień się Wam podobała i że rozwiązania zastosowane w tym kostiumie trafią również do Waszych cosplayów. Jeśli miło spędziliście ze mną i z gołębiem czas, dajcie mu łapkę w górę, ponieważ pomaga mi to w zasięgach i dzięki temu wiem, co lubicie. A tymczasem ja się odmeldowuję i do następnego razu. Bye!